Cześć, witam Was. Jeśli się komuś po prostu ten filmik przyda, choćby paru osobom, żeby uniknąć tak zwanej gleby, no to i tak już będzie sukces. Nagrywam ten filmik, bo sam teraz niedawno zakupiłem znowu motor. Powiem Wam parę rzeczy ważnych, ciekawych. I tak jak na wstępie powiedziałem, że jak komuś to pomoże uniknąć gleby, to i tak będzie sukces. A więc powiem Wam tak, jakieś tam 30 lat temu miałem wypadek na motorze, a tylko z tego powodu mało praktyki i co jeszcze mogę Wam powiedzieć, uważajcie z hamulcem przednim. Teraz motory mają ABS-y i te inne systemy zabezpieczeń, ale kiedyś nie miały, nie? I tak jak tutaj widzicie za mną górka jest, popadało trochę, także należy uważnie tym hamulcem operować. Tak samo ubiór też powinien być odpowiedni w miarę. Kiedyś dawniej to jeździłem w krótkich spodenkach i też z tego powodu miałem rękę złamaną, bo nie miałem żadnych tam zabezpieczeń. Na nadgarstkach też nie miałem żadnych, teraz to rękawiczki też nie są typowo do motoru, ale już jakieś ogólnie są. Kiedyś to w takim kraju dziwnym byłem jak Grecja, można powiedzieć, i tam jeździło się nawet bez kasku. I też jak miałem raz też wypadek, to gdyby nie kask, to pewno już by mnie tutaj nie było. Kask pękł mi na pół. Tak to ważne jest mieć dobre zabezpieczenie. Tu mam kask. Taki może nie jest za super, ale bez kasku nie powinno się w ogóle nawet wsiadać na motor. I przede wszystkim uważajcie na przedni hamulec, żeby uniknąć tak zwanej gleby. Jeszcze jedno Wam powiem. Mój znajomy kiedyś też miał po prostu wypadek na motorze, szybko nie jechał, ze 40-50 km na godzinę i tutaj ma ajzole, można powiedzieć, metale w barku, bo się po prostu przewrócił. Dlatego też jakaś odzież też powinna być odpowiednia. A w tamtym czasie to po prostu byliśmy właśnie w Grecji i tam tak każdy sobie jeździł lajtowo w krótkich spodenkach, nawet w klapkach i w ogóle, nie? No ale taki to jest tam kraj. A tutaj jak widać pogoda w Polsce jaka jest, taka jest i trzeba być uważnym. Przede wszystkim nie jest to żaden instruktaż, tylko po prostu tak jakby po prostu, żeby komuś pomóc. Uważajcie na siebie. Wiadomo, starzy kierowcy, każdy sobie sam jeździ jak chce, ale to ogólnie młody, jak ktoś będzie oglądał, niech uważa z przednim hamulcem. Jak już hamować, to tylnym i delikatnie przednim w takich warunkach. No chyba że trzeba awaryjnie hamować, to już wtedy każdy sam metodą prób i błędów. Także pozdrawiam Was wszystkich i miłego dnia Wam życzę. I uważajcie na siebie, bo życie jest tylko jedno i po co je tak bezsensownie stracić. Cześć i do następnego. Hej.